Dzień dobry Państwu. Każdy zapewne słyszał, bo taki świat dzisiejszy jest, o bohatersko walczących sufrażystkach na przełomie XIX i XX wieku w krajach głównie kolektywnie pojętego geograficznie Zachodu o prawa kobiet do głosowania w wyborach. Tak, tak, lewicowa propaganda o to zadbała, że wszyscy o tym słyszeliśmy, przynajmniej wielokrotnie, powierzchownie coś o tym wiemy. Ale ta propaganda też zadbała o to, byśmy nie znali drugiej twarzy ruchu, a tą drugą twarzą był zwyczajnie ruch terrorystyczny. Wiele sufrażystek to zwyczajne terrorystki, które atakowały porządek społeczny, organizowały zamachy itd. I tutaj przypomina mi to działalność Greenpeace'u, którego działacze nie dbają już od lat o naturę, zresztą nigdy nie dbali, tylko dbają o terroryzowanie rządów w interesie korporacji. Tak samo jak prawa wyborcze sufrażystek równały się pracy kobiet, a to równało się więcej tanich pracowników dla firm.